Witam, ja jestem Kamko i w tym filmie omówię statystyki Individual Values, w skrócie I V. Krótko wspomnę też o naturach, gdyż I V jak i natury się w pewien sposób ze sobą łączą. Ten film jest uzupełnieniem mojego wcześniejszego, który dotyczył podstaw breedowania, więc jak jeszcze go nie obejrzałeś, to naprawdę zachęcam. Zaczynając, czym w ogóle są I V? I V to odpowiednik genów w Pokemonach, ukryte wartości dodawane do statystyk, które posiada każdy stworek. Wartości I V wynoszą od zera do trzydziestu jeden. We współczesnych grach nie jest je aż tak trudno zobaczyć, gdyż mamy funkcję Judge, która nam je podpowiada. Aby w Pokemon Sword i Shield odblokować tę funkcję, należy wpierw ukończyć grę, a potem pokonać Leona w Battle Tower w Wyndon. Gdy z nim wygramy, ta funkcja odblokowuje się automatycznie. Aby wejrzeć w statystyki I V, po pierwsze musimy być w boksie. Teraz jedyne, co nam pozostało, to przełączać się między głównymi statystykami a I V przyciskiem plus. Jak możemy zauważyć, nie widzimy dokładnych wartości, tylko jej reprezentujące tytuły. Best, very good i tak dalej. Najlepszą maksymalną wartością jest trzydzieści jeden, która jest reprezentowana w angielskiej wersji językowej gry wyrazem best. Minimalną wartością, czyli zero, jest statystyka no good. Wydawać się może najgorsza, lecz na przykład niektóre Pokemony posiadające takie I V na speedzie są idealne do Trick Rooma, z uwzględnieniem, że mają jeszcze odpowiednią naturę. Cała wartość ze statystyki I V, na przykład trzydzieści jeden, dodawana jest, gdy nasz Pokemon ma maksymalny poziom, czyli setny. Połowa z tej liczby dodawana jest do Pokemona na poziomie pięćdziesiątym, czyli najczęściej uświadczymy to w walkach online, na przykład w grach rankingowych. Nierówne wartości, na przykład trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden i tym podobne, są dzielone na pół, a liczba po przecinku jest kompletnie pomijana, zatem na pięćdziesiątym poziomie, jak Pokemon ma best I V, dostanie piętnaście punktów do statystyki. Więc jak celujemy tylko w competitive, to nie potrzebujemy mieć bestów, wystarczą statystyki fantastic, które są inaczej trzydzieści I V. Ale wiadomo, best lepiej wygląda i w walkach na maksymalnych poziomach będą się mogły wykazać. Generalnie poza I V również natury uzupełniają statystyki, ale o tym powiem trochę później. Jak już wspomniałem wcześniej, każdy Pokemon ma jakieś statystyki I V. Gdy łapiemy Pokemona, ma przypisane jakieś wartości. Ale wiadomo, że chcielibyśmy Pokemona z właśnie najlepszymi statystykami. Co wtedy? Możemy to osiągnąć na dwa sposoby. Pierwszym z nich, jak i najlepszym, jest breeding. Przez breedowanie możemy przekazywać statystyki I V rodziców. I tutaj kluczowym przedmiotem jest Destiny Knot. Jeden z Pokemonów rodziców musi go trzymać, aby Pokemon dziecko odziedziczył I V. Dziedziczenie działa w taki sposób, że pięć losowych statystyk od losowych rodziców jest dziedziczone na Pokemona dziecko. Dlatego nie jest powiedziane, że nasz stworek odziedziczy same najlepsze po rodzicach. W takim wypadku czekać nas może naprawdę dużo wykluwania jajek, aż w końcu wykluje się Pokemon ze chcianymi statystykami.
Generalnie to sprowadza się do tego, że rodzice muszą już mieć dobre I V, aby dziecko je odziedziczyło. Najbardziej ekonomicznym rozwiązaniem jest posiadanie Ditto z dobrym I V. Generalnie o Ditto nie jest trudno. Można znaleźć jego rajd Stony Wilderness albo dołączając do któregoś. Pięciogwiazdkowe rajdy gwarantują minimum cztery best I V. Jeśli zależy Wam na lepszych, pozostaje jedynie ciągłe rajdowanie w poszukiwaniu chcianego Ditto lub wymiana z innymi. Wartym do wspomnienia są również power przedmioty. Gdy Pokemon rodzic trzyma jeden z tych przedmiotów, odpowiadająca im statystyka I V zostanie przekazana na Pokemona dziecko od rodzica. Nie ma w tym loterii jak w przypadku Destiny Note, ale należy pamiętać, że wtedy tylko jedna statystyka jest przekazywana zamiast losowych pięć. Drugim sposobem jest Hypertraining, lecz powiedziałbym, że jest to ostateczność. Hypertraining został wprowadzony do gry wraz z premierą Pokemon Sun i Moon i jest to naprawdę świetna mechanika. Pozwala ona naprawić I V Pokemona i zamienia je na maksymalną wartość. Jest to naprawdę idealny sposób na naprawienie I V u złapanych Pokemonów, Shiny, G-Max lub tych wyklutych, u których coś brakuje. Jedyne co potrzebujemy to przedmiot Bottle Cap lub Golden Bottle Cap. Ten pierwszy trenuje tylko jedną statystykę, a ten drugi wszystkie naraz. Zdobyć je możemy u Digging Duo, kupić za B P, lecz tylko zwykły Bottle Cap, lub uzyskać za granie meczy rankingowych. Gdy chcemy ulepszyć Pokemona, musimy udać się do Battle Tower w Wyndon i pójść do N P C po prawej stronie i z nim porozmawiać. Potem wybieramy przedmiot, którym chcemy ulepszyć Pokemona, zatwierdzamy i to wszystko. Warto wspomnieć, że możemy ulepszyć tylko statystyki, które nie są maksymalne, a więc nie są best, lecz to chyba oczywiste. Gdy Pokemon ma wszystkie maksymalne I V, to u tego samego N P C za Bottle Capy możemy ulepszać statystyki E V, Effort Values. Ale już na wstępie mówię, że zdecydowanie się to nie opłaca. Statystyki E V omówię w kolejnym filmie. Sam Hypertraining jest trochę kosztowny, dlatego nazwałem to ostatecznością. Ale nie jest to jedyny powód. Jeśli ktokolwiek z Was myślał tak samo jak kiedyś ja, czyli chciał ulepszyć jednego Pokemona hypertrainingiem i potem go dać do breedowania, to muszę Was zmartwić. To niestety nie działa. Statystyki są trenowane, lecz podczas breedowania przekazane zostaną te stare, niedoskonałe wartości. Ale poza tym zachowują się tak samo jak te naturalne besty, więc w samej walce nie ma to żadnego znaczenia. Drugą sprawą są natury. Jak wspominałem w filmie z podstaw breedowania, przekazywane mogą być dzięki przedmiotowi Everstone. Pokemon rodzic, który go będzie trzymał, przekaże swoją naturę Pokemonu dziecku. Dlatego podczas breedowania zazwyczaj jeden Pokemon trzyma Everstone, aby przekazać naturę, a drugi Destiny Note, aby rodzice przekazali I V.
Natura zwiększa jedną statystykę, a obniża inną. Warto pomyśleć o tym, jaka byłaby najlepsza do Pokemona, zanim zaczniemy trening i breeding. Przy wyborze natury należy spojrzeć, jaka statystyka temu Pokemonowi nie jest w ogóle potrzebna. Na przykład taki Darmanitan, patrząc po statystykach, nie potrzebuje special ataku, więc nasuwają się na myśl dwie natury. Jolly, jeśli celujemy w max speeda, lub Adamant, jeśli celujemy w max attack. To czy będzie mieć maksymalną statystykę, warunkują oczywiście statystyki I V, a więc jak Pokemona wytrenujemy. Chcianą naturę możemy zbreedować dzięki Everstone, ale też tutaj taka ciekawostka. Znając pewną sztuczkę, możemy też złapać, e, Pokemona w dziczy z idealną naturą. Aby tak się stało, pierwszy Pokemon w drużynie musi mieć ability Synchronize, posiadać chcianą przez nas naturę. I wtedy każdy spotkany Pokemon będzie miał taką samą naturę jak nasz stworek. Lecz może się zdarzyć, że złapiemy przykładowo takiego losowego Shiny i niestety nie będzie miał chcianej natury. Co wtedy? Możemy dać mu specjalną miętę, która zmienia naturę. Można je nabyć w Battle Tower u N P C po lewej. I tutaj uwaga, tak samo jak ze statystykami I V, podczas breedowania zmieniona natura przez miętę nie będzie dziedziczona, tylko ta, która była oryginalnie u Pokemona. Natura też wpływa na to, jakie jedzenie lubi nasz Pokemon. W Sword i Shield ogranicza się to tak naprawdę tylko do tego, jakie specyficzne berry może zjeść, aby nie został oszołomiony, tak zwane pinchberry. Dlatego miejcie na uwadze, jaką ma naturę i jakie pinchberry mu dajecie. Podsumowując, abyśmy wybreedowali najlepszego Pokemona, jaki tylko istnieje, musi mieć dobrą naturę, która benefituje chcianą przez nas statystykę, na przykład atak, i osłabia taką, która jest bezużyteczna u stworka, na przykład special attack. Poza tym musi mieć same besty w statystykach, poza oczywiście special attackiem, i nasz Pokemon już na starcie ma najlepsze statystyki, jakie tylko może mieć. Teraz czeka go tylko trening statystyk I V. Czym są te statystyki i jak je trenować? Zapraszam do obejrzenia mojego następnego materiału, który już wkrótce będzie mieć premierę. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem w wyraźny sposób, czym są i jak dziedziczyć I V oraz czym są natury i jak je dobierać do Pokemona. Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam bardzo do zostawienia oceny i komentarza, a jak chcesz zostać na dłużej i dowiedzieć się więcej, do pozostawienia subskrypcji. Poza tym zapraszam Was też do odwiedzenia naszego Discorda, na którym możecie powymieniać się z innymi, powalczyć, wziąć udział w organizowanych przez nas turniejach z nagrodami, bądź po prostu pogadać i miło spędzić czas. Także trzymajcie się, cześć!